dziesięć najstarszych ras psów. Psy są z nami od wielu tysięcy lat. Niektóre z nich właściwie nie zmieniły się wręcz od tysięcy lat. I dzisiaj właśnie o takich psach, o psach, które są z nami już naprawdę bardzo długo. I tutaj wszystkie dzisiaj podane psy są z ludźmi, są, można powiedzieć, naszymi towarzyszami ponad dwa tysiące lat. Oczywiście trudno ustalić dokładną datę, kiedy takie psy się pojawiły, ale tutaj będziemy się opierać na takich szacunkowych latach. Zacznijmy oczywiście od charta afgańskiego, czyli psa, który jest przez wielu uznawany za najstarszą rasę psów. I charty afgańskie są z nami już od sześciu tysięcy lat. Oczywiście są to psy, które pojawiły się na terenie współczesnego Afganistanu, Iranu i właśnie tam służyły do polowań. Ponieważ, jak doskonale zdajemy sobie sprawę, charty to właśnie psy, które kiedyś i w niektórych miejscach nadal służą właśnie do polowań. Dzięki swojej szybkości, zwinności i gigantycznych możliwościach te psy właśnie w takiej właściwie niezmienionej formie już od sześciu tysięcy lat są naszymi towarzyszami. Kolejnym psem jest basenji, czyli pies, który jest z nami od pięciu do sześciu tysięcy lat. Jest to pies, który wywodzi się z terenów Afryki Centralnej, z terenów Konga, ale oczywiście w swojej historii był również w wielu innych obszarach na świecie, w tym na przykład w starożytnym, w tym na przykład w starożytnym Egipcie. Oczywiście basenji, podobnie jak chart afgański, pomimo dużych różnic, jeśli chodzi o wielkość, był psem myśliwskim. Tutaj można powiedzieć, że większość tych psów właśnie tak zaczynała. A basenji to pies, który nadal ma wiele tych cech psa pierwotnego. To jeden z najciekawszych psów na świecie. No ale ci, którzy oglądają moje materiały, w tym materiały o basenji, to wiedzą, że to pies niesamowicie ciekawy, ale też niesamowicie trudny. Jeśli chcecie o nim więcej, oczywiście zapraszam na materiały. Tutaj o wszystkich tych dzisiejszych psach są materiały, więc naprawdę tam zapraszam. Kolejnym psem jest chow chow, który jest z nami już ponad trzy tysiące lat. Najprawdopodobniej jest to pies, który wywodzi się z terenów współczesnej Mongolii, z skąd przywędrował do Chin. Początkowo był on psem, który współpracował z pasterzami, pilnował, pomagał w polowaniach, chronił przed drapieżnikami. Tutaj te role tych psów były bardzo szerokie i oczywiście te psy musiały się we wszystkich tych rolach bardzo dobrze sprawiać, bardzo dobrze sprawdzać. Nie tylko były to psy, które były towarzyszami ludzi. I chow chow z tym bardzo charakterystycznym wyglądzie jest z nami już od ponad trzech tysięcy lat. Jest to pies oczywiście również posiadający bardzo specyficzny charakter, ale większość tych psów pierwotnych, tych właśnie najstarszych ras psów, właśnie jest taka. Uwielbia swoich opiekunów, ale jest niepozbawiona niezależności i troszkę inaczej patrzy na ten świat niż wiele tych psów, które są nam lepiej znane. Tych, które zostały przez nas, przez ludzi mocniej zmienione. Następnie mamy kilka psów. Ponieważ postanowiłem, żeby na tej liście było więcej tych psów, do jednego worka niejako wrzucić psy zaprzęgowe, czyli Siberian Husky, Alaskan Malamut, Samojed, pies grenlandzki, świetny pies. To są psy, które służyły już tysiące lat temu. Najprawdopodobniej pojawiły się już cztery, pięć, sześć, siedem tysięcy lat temu i to w formie właściwie takiej samej, jakie możemy je spotkać dzisiaj. I są to psy, które no, nie zmieniały się, ponieważ no, musiały, musiały wypełniać te same zadania w różny sposób. Na przykład Samojed był bliżej ludzi, Siberian Husky, Malamut troszkę od tych ludzi był oddalony, w znaczeniu, że no, ta opieka nad nim nie była tak duża. Nie wszyscy zabierali husky i malamuty do swoich schronień, a samojedy tak. Tylko że są to psy, które towarzyszą ludziom od tysięcy lat. Psy zaprzęgowe były bardzo szeroko wykorzystywane w tych północnych regionach, czyli Alaska, północna Kanada, Syberia, Skandynawia, Grenlandia, ponieważ bez nich ludzie mieliby spore problemy, żeby po prostu przetrwać. Łączy je jedno: duża potrzeba ruchu, mocne przywiązanie do opiekunów i bardzo fajny charakter, chociaż niekiedy trudny. To jednak psy pierwotne, ale w tym oczywiście pozytywnym znaczeniu tego słowa. Kolejnym psem jest Akita Inu. Oczywiście pies wywodzący się z Japonii, gdzie najprawdopodobniej już nawet pięć tysięcy lat temu pojawiły się te psy, które oczywiście miały szereg zadań. Były stróżami, były psami wykorzystywanymi do polowań, były też psami bojowymi. Więc psy, jak wszystkie dzisiaj, bardzo elastyczne, wielozadaniowe można powiedzieć. Psy, które również mają bardzo pierwotny charakter, ale też niesamowicie mocno wiążą się z opiekunami i chociaż wiele osób mówi Akita Inu, oczywiście pies stróżujący. W mojej opinii Akita Inu należy wychowywać jako psa. Oczywiście to Inu to po japońsku pies, więc Akita to pies, którego musimy wychowywać na psa rodzinnego, ponieważ to potrafi być genialny pies rodzinny. Niełatwy w wychowaniu, ale naprawdę warto to robić. I jeśli chodzi o psy na tej liście, to no dobra, tutaj wypowiem swoją opinię. Akita Inu obok psa, który będzie wymieniony jako ostatni, i obok Samojeda są to najfajniejsze psy na świecie. Są to najfajniejsze psy na tej liście, no chociaż wszystkie są fajne. No ale o tym wiemy. Później mamy kolejnego psa, który pochodzi z Japonii, czyli Shibę, Shiba Inu, który jest już z nami ponad dwa tysiące lat, dwa tysiące, dwa i pół tysiąca lat. Też pies, który musiał się świetnie sprawdzać jako stróż, jako pies, który pomagał w polowaniach. Tutaj wi-, tutaj widzimy, w jakich zastosowaniach najczęściej te psy były kiedyś wykorzystywane i nadal są. Nie zapominajmy jednak, że już wtedy ten pies był bliskim towarzyszem człowieka. Podobnie jest dzisiaj. Niektórzy mają psy, które służą im tylko jako stróże, jako narzędzie ich pracy, ale większość z nas traktuje te psy jako takiego prawdziwego towarzysza. I Shiba Inu oczywiście jest podobny, również jest psem o charakterystycznym zachowaniu i charakterze, ale nie zmienia to faktu, że wiąże się z nami, z opiekunami bardzo mocno. Później mamy Pekińczyki. Pekińczyki, które mogą być z nami nawet cztery tysiące lat. Tutaj do końca nie jest znana ich historia, jednak były to psy, które były w tych Chinach mocno trzymane, żeby nie wychodziły na zewnątrz, chociaż najprawdopodobniej te psy wywodzą się z Tybetu i dopiero z Tybetu trafiły do Chin. Podobnie jak Chow Chow, który najprawdopodobniej wywodzi się z terenów w Mongolii, tak samo w przypadku Pekińczyków, które uznajemy za chińskie psy, to pies, który swoje pochodzenie zawdzięcza Tybetowi. A Pekińczyk to oczywiście pies, który pomimo rozmiaru ma silny charakter, jest psem niezależnym, jest psem, który chodzi swoimi ścieżkami, tylko że tak mocno lubi swoich opiekunów, tak mocno ich kocha, tak mocno się do nich przywiązuje, no że ta jego niezależność, upartość po prostu rozpływa się, gdy ten opiekun jest obok niego. Kolejnym psem jest Sharpei. Pies wywodzący się z Chin, pies, który jest z nami już ponad dwa i pół tysiąca lat, bardzo charakterystyczny wygląd, no ale można powiedzieć, że te psy, te psy na dzisiejszej liście, może z wyjątkiem na przykład huskiego, są psami, które nie są tak często spotykane. To nie są psy zbyt popularne. A Sharpei oczywiście początkowo służył do polowań, początkowo służył jako stróż, jako pies, który pilnował stad, też spełniał rolę psów bojowych wykorzystywanych przez na przykład żołnierzy. Pies o znowu charakterze dosyć mocnym, bardzo specyficznie patrzącym na świat, tylko że to nie zmienia tego, że to pies, który uwielbia swoich opiekunów. Przedostatnim psem jest Rottweiler, czyli pies, który razem z rzymskimi legionistami wędrował w całym obszarze starożytnego Imperium Rzymskiego. Pies, który właśnie dzięki temu, że towarzyszył tym legionistom, dotarł na teren dzisiejszych Niemiec, no i tam można powiedzieć część tych psów została i mamy współczesnego Rottweilera. Więc jego historia zaczyna się ponad dwa tysiące lat temu, kiedy to był psem znowu polującym, ale też można powiedzieć takim psem służbowym, ponieważ on właśnie był wykorzystywany przez tych rzymskich legionistów do pilnowania obozów, do, można powiedzieć, walki i jest to pies, który naprawdę ma dużą historię. Pies, który według niektórych jest psem niezbyt fajnym. To wyobrażenie o tych psach najczęściej jest mylne. W rzeczywistości po pierwsze potrzebny jest odpowiedni właściciel, ale to dotyczy każdego psa. No i to jest pies pracujący. Doskonały stróż, uwielbiający swoją rodzinę, tylko że o Rottweilerze już mówiłem bardzo dużo, więc tutaj nie będziemy się rozgadywać. Następnie mamy na samym końcu, chociaż tych psów, ras psów bardzo starych jest więcej, no ale musiałem się ograniczyć do, można powiedzieć, do tych dziesięciu, troszkę więcej, kiedy spojrzymy na psy zaprzęgowe, ale przejdźmy do sedna. Ostatnim psem na liście jest terrier tybetański. Pies, który oczywiście nie jest terrierem, tak go tylko nazwano, pies wywodzący się z Tybetu, znany już od ponad dwóch tysięcy lat, więc jak widać ten Tybet jest taką kolebką wielu psów. Najprawdopodobniej dlatego, że tam tych zmian nie było zbyt dużo, dlatego że to był region dosyć mocno odcięty od świata i w pozostałych regionach psy się mocno zmieniały. Na przykład widzimy to po, po Europie, gdzie te zmiany były dosyć mocne. Natomiast terrier tybetański, oczywiście pies, który znowu pilnowanie, bycie psem do towarzystwa, chronienie ludzi, ostrzeganie ludzi, polowania, a pies, który obecnie jest świetnym psem do towarzystwa, taka fajna, włochata kulka, nie taka mała, jak niektórzy sobie wyobrażają, bardzo inteligentna, bardzo pozytywnie nastawiona na opiekunów, bardzo pozytywnie nastawiona na swoich opiekunów, bardzo fajny pies, o nim też są materiały na kanale. Więc jak widać tych psów Jest sporo tych, których historia zaczęła się bardzo, bardzo dawno temu, przed naszą erą i są z nami bardzo długo. Niestety wiele z nich wręcz, można powiedzieć, prawie wyginęło. Niektóre psy już z nami niestety nie są. O tym też kiedyś porozmawiamy, jakich ras psów już nie spotkamy, ale tutaj można powiedzieć, wszystkie te psy łączy kilka rzeczy. Są z nami bardzo długo, mają dosyć niezależny charakter, są dosyć specyficzne, jeśli chodzi o ich charaktery, co nie oznacza, że są gorsze. To psy bardzo fajne, uwielbiające swoich opiekunów i naprawdę warto się nimi zainteresować. Dziękuję za uwagę, a jeszcze powiem, ale pamiętajmy, są to w większości psy dosyć wymagające. Teraz może zakończmy. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne kanały, szczególnie na ten kanał Ciekawostki o Zwierzętach, na pozostałe też. Tematyka inna, no ale warto sprawdzić. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.